Cześć! Czas na drugą część prezentacji Barton Blade R, w którym to dążymy do zrobienia map tuningu. Druga prezentacja będzie polegała na tym, że mamy pojazd zarejestrowany naszego klienta z Warszawy. Jestem tydzień w plecy przez pogodę, ale jak widzicie, w Opolu już jest coraz ładniej, więc robię kilometry po to, żeby go troszeczkę dotrzeć, po to, żeby pokazać Wam osiągi już na w oryginalnej wersji, ale z modyfikacją tłumika. Pokazywałem już w pierwszej części, do której zachęcam, link na dole, jaka jest różnica obrotów, kiedy odcina między wersją zablokowaną a wersją odblokowaną, jeśli chodzi o tłumiki. Zrobię też relację z jazdy, jak to śmiga, jak to jedzie na prostej, na obwodnicy, gdzie zobaczycie troszeczkę i usłyszycie ten motocykl i zobaczycie go z większą prędkością. Przypominamy sobie dotarciu, więc nie będziemy nim jakoś mega szaleć i długo utrzymywać wysokich obrotów, co też Wam życzę. No i myślę, że uda nam się dzisiaj go shamować i brać się za moduł, zmapować. Zobaczycie, mam nadzieję, motocykl na hamowni. W końcu wyjdzie, ile ma wersja oryginalna. No i później będziemy to oczywiście porównywać z już hamowaniem po modyfikacji. To będzie już trzecia część, na którą też serdecznie zapraszamy. Myślę, że przed majówką to zrobimy, bo pojazd już ma być na weekend majowy u klienta w Warszawie, więc musimy się śpieszyć. No i co? Taki jest plan działania. Trzymajcie się, miłego oglądania. Mam już dziesięć kilometrów. Moje odczucia są rewelacyjne. Jeździłem modelem przed modyfikacją tłumika i teraz jeżdżę po. No i uwierzcie mi, jestem na dotarciu, a jestem w stanie utrzymywać średnią prędkość przelotową dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę na połowie tak naprawdę obrotu manetki. W, jestem w zakresie docierania, czyli siedem osiem tysięcy. Lekkie przyspieszenie na szóstce, mam już sto kilometrów na godzinę, więc już wygląda to bardzo fajnie. Elastycznie, lepiej pracuje na tym tłumiku, lepiej wyrzuca te spaliny. No i tutaj warto te trzysta dziewięćdziesiąt złotych dopłacić, żeby mieć tą modyfikację tłumika.
E, no i e, lepiej się na pewno wkręca, jest bardziej elastyczny. No i co najważniejsze, skrzynia biegów na silniku Liqui Moly dziesięć W czterdzieści Street działa rewelacyjnie, bez sprzęgła, skrzynia chodzi super, cicho przede wszystkim, a to jest zasługa przeglądu zerowego, którego robimy za trzysta złotych plus pięćdziesiąt złotych, em, olej plus szesnaście złotych pukanka. Tak, po pierwszym takim rozruchu, testach robimy pukanie silnika i uwierzcie mi, tego syfu jest bardzo dużo, coś pokazywaliśmy na przykładzie, na przykład K J T T sto czterdzieści. A teraz już sprawdzimy, czy to, co powiedziałem, czyli ta prędkość przelotowa dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę przy prędkości obrotowej siedem osiem tysięcy, to prawda.
I tak wygląda jazda Bartonem Blade R sto dwadzieścia pięć na dotarciu. Uwierzcie mi, jest frajda mega. Jak widzicie i słyszeliście, biegi wchodzą bez sprzęgła, góra, dół, bardzo ładnie to pracuje. Po co są dwie tarcze? Żeby świetnie hamował i tak rzeczywiście jest. Dla mnie ten motocykl świetnie się sprawuje. Jeździ na piątym biegu bez problemu, można, można co? Wyprzedzić ciężarówkę. Problemu można, można co? Wyprzedzić ciężarówkę. I teraz y, tak naprawdę kończę drugą prezentację. A, zapomniałem, mam nadzieję, że uda nam się wjechać w sumie na hamownię. Tak, sorry. Mam nadzieję, że jeszcze na hamownię, więc czekajcie, a potem finalnie już trzecia wersja.